W samym środku brutalnej zamieci środkowego zachodu pewna kobieta otworzyła swoje drzwi i swoje serce dla kolumny zmarzniętych żołnierzy. Ale to, co armia zrobiła następnego ranka, zostawiło całe miasteczko bez słowa. Oddałbyś wszystko, nie oczekując niczego w zamian? Wiatr wył jak żywa istota, szarpiąc okna przy Kingston Stop. Śnieg smagał niebo z ukosa, zamieniając świat za oknem w wirującą biel. Autostrada, niegdyś pełna stałego szumu silników i odległych klaksonów, zniknęła pod warstwami lodu i ciszy. Wewnątrz baru Linda Kingston poruszała się z determinacją, jej oddech widoczny w lodowatym powietrzu. Stary bojler rzęził jak konające zwierzę, ledwo dając ciepło, ale ona nie zamierzała zamykać drzwi. Bar był słabo oświetlony, tylko kilkoma awaryjnymi żarówkami, zasilanymi przez starzejący się generator z tyłu. Każde migotanie światła rzucało długie cienie na boksy, gdzie dwóch kierowców ciężarówek ogrzewało się przy letniej kawie, zgarbieni w grubych kurtkach. Linda dolewała im do kubków wprawionymi rękami. Jej własne palce były spękane od zimna, ale twarz miała spokojną, stanowczą. Nad ladą wisiało zdjęcie jej ojca, oprawione i przyozdobione małą amerykańską flagą. Robert Kingston, tysiąc dziewięćset czterdzieści osiem do dwa tysiące dwanaście, weteran z Wietnamu, założyciel baru. Tabliczka pod nim głosiła: dla tych, którzy nadal służą, dla tych, którzy wciąż jadą, tu jest twój dom. Linda zerknęła na nią na chwilę, potem wróciła do przygotowywania garnka chili na gazowej kuchence. Nie powiedziała tego na głos, ale słyszała głos ojca w swojej głowie. Zostaw światło, mała, zawsze ktoś tam gdzieś na nie liczy. Na zewnątrz burza się nasilała. Około godziny dziewiętnastej piętnaście, gdy właśnie nalewała zupę do misek, drzwi wejściowe otworzyły się z hukiem i podmuchem lodowatego wiatru. Linda rzuciła się, by je zamknąć, i zamarła. Dwunastu żołnierzy stało tuż przy progu, twarze czerwone i spękane od zimna, śnieg przylepiony do mundurów jak szron do gałęzi sosny. Ich sierżant, mężczyzna po trzydziestce, o przenikliwych szarych oczach i pasemku siwizny przy skroni, zrobił ostrożny krok naprzód. Proszę pani, powiedział ochrypłym głosem, jesteśmy z trzysta drugiej jednostki. Nasza kolumna utknęła jakieś pięć mil stąd. Wszystko padło. Silniki, radia, ogrzewanie. Zobaczyliśmy pani znak z drogi. Czy możemy?
Linda nie czekała na resztę. Złapała stos ręczników z półki za ladą i rzuciła je w stronę najbliższego żołnierza. Wchodźcie. Ściągajcie mokre ubrania. Usiądźcie przy kuchni. Tam jest cieplej. Żołnierze zawahali się zaskoczeni. Nie pytam, dodała, ruszając w ich stronę z taką stanowczością, która nie pozostawiała miejsca na dyskusję. Ruchy! Poprowadziła ich do kuchni, w kierunku przemysłowych pieców, które teraz lekko żarzyły się w kącie. Jeden po drugich żołnierze opadali na niepasujące do siebie krzesła, rękawiczki parowały, gdy ciepło zaczęło przebijać się przez zziębnięte kości. Próbowali mówić, oferować pieniądze, przepraszać, tłumaczyć się, ale Linda machnęła ręką. Jedzenie jest ciepłe. Nie pytajcie, tylko jedzcie. Wyłożyła wszystko, co jeszcze miała. Chili, kukurydziany chleb, zupę, plastry szynki z kurczących się zapasów zamrażarki. Żołnierze pochłaniali to w ciszy, w taki sposób, w jaki jedzą tylko ci, którzy byli o krok od wychłodzenia. Dopiero gdy zaczęli się rozmrażać, jeden z nich, wysoki mężczyzna z łagodnym południowym akcentem, wskazał ścianę za ladą. To pani ojciec? Zapytał. Linda odwróciła wzrok. Jej oczy zmiękły. Tak. Robert Kingston. Pierwszy batalion, trzeci Marines. Sierżant o szarych oczach wstał i podszedł bliżej. Jego twarz się zmieniła, gdy spojrzał na oprawioną naszywkę obok zdjęcia. Jego głos zniżył się. Był w Da Nang. Linda pokiwała głową dwa razy. Odesłali go po pierwszej turze, ale nie mógł przestać mówić o facetach, których tam zostawił. Sierżant wypuścił powietrze, prawie westchnienie. Jake. Jake Morrow. Mój stary dowódca był w trzecich Marines. Dorastałem słysząc te nazwiska. Wskazał na listę przyklejoną obok zdjęcia. Nazwiska poległych towarzyszy, których ojciec Lindy kazał nigdy nie zapomnieć. Myślę, że mój wujek był z nim. Zapadła długa cisza. Jake rozejrzał się dookoła. Jego wyraz twarzy się zmienił. Szacunek, uznanie, a może coś więcej. Linda przerwała ciszę. Generator ledwo zipie. Zostało może kilka godzin prądu. Potem tylko koce i ciepło ciał. Jake pokiwał głową. Spaliśmy w gorszych warunkach. O dwudziestej pierwszej burza całkowicie odcięła miasto. Zaspy śnieżne spiętrzyły się na sześć stóp przy ścianach baru. Sieć energetyczna zamigotała i padła. Linda zapaliła lampy naftowe, ustawiając je w każdym kącie magazynu za barem, w pomieszczeniu awaryjnym i zapasowym. Podniosła drzwi rolowane i dała znak żołnierzom oraz pozostałym kierowcom ciężarówek, by szli za nią.
Damy radę, zawsze dajemy. W środku ułożyła drewniane palety, pokryła je kartonami i kocami. Tuziny ciał skulonych razem, zimno pełznące po betonowej podłodze. Linda poruszała się jak sanitariuszka, rozdawała zupę w plastikowych kubkach, uzupełniała zniszczony dzbanek z kawą gorącą wodą. Jake przejął organizację, przydzielał pary, sprawdzał odmrożenia, owijał dłonie bandażami. Gdy młody szeregowy zaczął się trząść bez opamiętania, Jake szeptał mu do ucha historię o przetrwaniu, o mężczyznach, którzy przeżyli gorsze rzeczy, o gorących letnich dniach w dżungli i o uldze, gdy nadchodził deszcz. Linda patrzyła na to z brzegu pomieszczenia, oparta plecami o metalowy regał, z puszkami brzoskwiń i przeterminowanej zupy. Była wyczerpana. Oczy piekły ją od dymu, ramiona bolały, stopy pulsowały, ale nie przestawała. Jeden z żołnierzy próbował dać jej plik wilgotnych banknotów. Nie, powiedziała, odpychając go delikatnie. Przynajmniej za jedzenie. Nie. Ton miała cichy, ale stanowczy. Służyliście. To mój obowiązek. Jake to usłyszał. Pokiwał lekko głową, nie mówiąc nic, ale jego oczy mówiły wszystko. Burza szalała przez całą noc, ale w Kingston Stop było ciepło. Cisza, tak, ale nie pusta. To była cisza przetrwania, wdzięczności zbyt głębokiej, by ubrać ją w słowa. A tuż na zewnątrz, pod górą śniegu, z migoczącym światłem latarni nad sobą, znajdował się zniszczony znak. Kingston Stop, gorące posiłki, czynne do późna, ledwo już widoczny, ale dla ludzi w środku spełnił swoją rolę. Zaprowadził ich do domu. Zamieć nie ustępowała. Jeśli już, to robiło się jeszcze bardziej brutalnie. Ten rodzaj zimna, który wchodzi aż do kości i zostaje w pamięci. O północy Linda Kingston przestała liczyć światła reflektorów, które mrugały słabo przez śnieg, po czym znikały. Za barem wieść się rozeszła. Może przez C B radia kierowców ciężarówek, może przez czysty przypadek, że Kingston Stop wciąż działa. Wciąż jest ciepło. O pierwszej nad ranem w magazynie było już ponad trzydzieści osób. To, co kiedyś było cichym miejscem na nadmiarowe pudła i stare krzesła, stało się patchworkowym schronieniem. Linda wyłożyła wszystkie drewniane palety, jakie znalazła. Każdy kawałek kartonu, każdy zużyty koc, który kiedyś zdobił boksy starego baru. W rogach były prowizoryczne posłania, żołnierze stykali się ramionami z kierowcami ciężarówek. Labrador, którego ktoś zabrał z postoju, zwinięty był pod stertą płaszczy, ogon lekko uderzał. Linda działała jak maszyna. Nalewała zupę, podawała wodę, sprawdzała każdego, kto wyglądał blado lub był zbyt cicho. Jej buty zostawiały ślady mokrego śniegu na linoleum, jej opuszki palców były spękane od zimna.
Jake Morrow stał się jej cieniem. Nie wydawał rozkazów jak żołnierz. Poruszał się cicho, sprawdzając tętno, wiązał plandekę nad tylną rampą załadunkową, by zablokować wiatr, pokazywał młodemu kierowcy ciężarówki, jak ogrzać dłonie, nie ryzykując odmrożeń. Linda znalazła go klęczącego przy weteranie na wózku inwalidzkim, poprawiającego mężczyźnie szalik, jakby to była najnormalniejsza rzecz na świecie. W tych nielicznych, spokojnych chwilach między zadaniami rozmawiali. Na początku niewiele, o pogodzie, o awariach silników, ale około trzeciej nad ranem, gdy burza wyła tuż za stalowymi ścianami, usiedli na przewróconych skrzynkach niedaleko pieców, otuleni ciszą. Jake odezwał się pierwszy. Byłem w Falludży, pierwszy raz. Dostaliśmy mocno. Mój najlepszy przyjaciel był pięć stóp ode mnie. A potem już go nie było. Linda nie odpowiedziała od razu. Syk palnika wypełnił przestrzeń między nimi. Mój tata opowiadał podobną historię. Był w Da Nang. Powiedział, że pewnego dnia przestał słyszeć strzały, bo krzyki były głośniejsze. Jake uniósł wzrok. Jaki był? Uśmiechnęła się, ale to był zmęczony uśmiech. Był duchem na długo przed śmiercią. Nigdy tak naprawdę nie wrócił z Wietnamu. Założył to miejsce, żeby się z tym pogodzić. Myślę, powiedział, że chce zbudować coś, czego nikt nie zniszczy. Bezpieczne miejsce dla kierowców, dla weteranów, dla każdego, kto jest tam na zimnie. Jake spojrzał na rzędy nieznajomych, teraz śpiących lub drzemiących na prowizorycznych posłaniach. Powiedziałbym, że mu się udało. Oczy Lindy zaszkliły się. Zamrugała szybko. Czasem się zastanawiam. Pochylił się do przodu. Zostawiłaś to otwarte, wiedząc, co nadchodzi. To nie tylko obowiązek, to dziedzictwo. Siedzieli tak jeszcze chwilę w ciszy, pozwalając, by ciepło tej chwili złagodziło brutalność świata na zewnątrz, ale nawet ciepło ma swoje granice. Tuż przed świtem pęknięta rura nad łazienką eksplodowała jak strzał. Woda trysnęła po betonie, natychmiast zamarzając wzdłuż dalszej ściany. Linda zakleła pod nosem i pobiegła zakręcić zawór. Jake złapał ręczniki i zaczął zbierać, co się dało. Przez schronienie przeszła fala paniki. Cicha, ale odczuwalna. Jeden z kierowców mruknął, że jego radio podało, iż regionalna sieć energetyczna może się wyłączyć. Kobieta w kamizelce odblaskowej szepnęła, że rury gazowe zamarzają w całym hrabstwie. Ktoś inny powiedział, że widział karetki utknięte w zaspach w Des Moines. Dla niektórych to było zbyt wiele. Nastolatek kierowca skulił się w kącie, trzęsąc się mimo dwóch warstw kurtek. Jeden z żołnierzy zaczął chodzić w kółko, mamrocząc, że powinni byli zostać z konwojem. Napięcie zgęstniało. Linda wspięła się na skrzynkę po mleku. Jej głos był silny, ale spokojny. Słuchajcie, mamy ciepło.
Mamy dach nad głową. Mamy siebie nawzajem. Jeśli tu jesteście, nie jesteście sami. Przetrwamy to. Jake ją wspierał, przemieszczając się po tłumie z uspokajającymi gestami i słowami. Strach nie zniknął, ale przestał się rozprzestrzeniać. Później Linda wróciła do kuchni i znalazła notatkę nabazgraną na odwrocie papierowego menu. Dzięki, że trzymasz ogień. B R wpatrywała się długo w te litery. Inicjały jej ojca. Złożyła kartkę ostrożnie i wsunęła ją do kieszeni fartucha. Wraz z nadejściem poranka jej siły zaczęły się kończyć. Oparła się o blat przygotowawczy, oczy półprzymknięte, nogi drżały. Nie z zimna, lecz z wyczerpania. Jake to zauważył. Musisz się przespać. Nie mogę. Możesz. Dziesięć minut. Ja dopilnuję wszystkiego. Chciała zaprotestować, ale zobaczyła szczerość w jego twarzy, spokój w jego oczach. Deset minut, powiedziała. Nie więcej. Pomógł jej położyć się na pryczy w biurze za barem. Położyła się w pełnym ubraniu, wciąż w butach i zamknęła oczy. Jake stanął w drzwiach z założonymi ramionami, patrząc na śnieg za popękanym oknem. Gdzieś tam w środku burzy pomoc może była w drodze, albo i nie. Ale w środku Kingston Stop, przynajmniej na razie, było ciepło. Były historie, a w tych historiach było życie. Pierwszy dźwięk, który przerwał ciszę poranka, nie był wiatrem. To były silniki, niskie, głębokie i metodyczne. Linda Kingston poderwała się z krótkiego, niespokojnego snu w biurze. Jej oczy otworzyły się natychmiast, gdy ściany magazynu lekko zadrżały. Nie od burzy, lecz od ruchu na zewnątrz. Wyprostowała się w jednej chwili, buty już na nogach, płaszcz w połowie zapięty i wyszła na korytarz. Jake spotkał ją w połowie drogi. Są tutaj, powiedział po prostu. Poszła za nim przez bar do wejścia. Na zewnątrz burza trochę osłabła, ale śnieg leżał głęboko. Sięgał pasa w niektórych miejscach. Przez zmrożone szyby zobaczyła je. Cztery zamaskowane Humvee, wjeżdżające powoli, ciężkie opony miażdżące błoto pośniegowe i lód. Za nimi jechały dwa większe pojazdy, zielone, opancerzone, z wyraźnym celem. Żołnierz wyskoczył i dał znak, by zrobić miejsce. Inny wyciągnął przenośny generator. A potem wyszedł on. Pułkownik Nathaniel Wolf wyszedł z przedniego Humvee, jak człowiek, który właśnie wkroczył na wrogie terytorium. Szerokie ramiona, szpakowate włosy przystrzyżone na krótko, postawa, która natychmiast wzbudzała respekt. Twarz surowa, zmęczona, wyraz nieczytelny pod lustrzanymi okularami. Nie zapytał o pozwolenie. Wszedł do baru jak na punkt kontrolny na polu bitwy. Kto tu dowodzi? Warknął. Linda wyszła do przodu bez wahania. To ja.
Zmierzył ją wzrokiem. Jej niechlujny warkocz, płaszcz z osmaleniami, zaczerwienione oczy. Odwzajemniła spojrzenie bez cienia strachu. Co to ma być? Zapytał, wskazując w stronę magazynu. Jakiś cywilny ośrodek pomocy? Nie, odpowiedziała spokojnie, lecz stanowczo. To bar dla kierowców, zbudowany przez mojego ojca. Kiedy przyszła burza, nie zamknęliśmy. Jake pojawił się za nią. Oczy pułkownika się zwęziły. Morrow. Powinienem się domyślić. Panie pułkowniku, powiedział Jake z szacunkiem, kiwając głową. Wolf znów spojrzał na Lindę. Wyraz twarzy te sceptyczny. Chce mi pani powiedzieć, że ponad trzydzieści cywilów, tuzin moich żołnierzy i bezpański pies śpią na paletach w magazynie i wszystko jest w porządku? Mieliśmy zamarznięte rury, dwa ataki paniki i jeden kierowca prawie zemdlał z odwodnienia. Odpowiedziała równym tonem. Ale poza tym było spokojnie. Wolf uniósł brew. Przeszedł obok niej, wchodząc do magazynu. Jego buty ciężko stukały po betonie. Linda ruszyła za nim, serce waliło. Poruszał się jak inspektor, przyglądał się kocom, zauważył, jak zorganizowano posiłki, rozmawiał cicho z jednym z żołnierzy, który uśmiechnął się i skinął głową w jej stronę. Kiedy zatrzymał się przed ścianą, gdzie wisiało zdjęcie jej ojca w mundurze galowym, pod wyblakłą amerykańską flagą, jego postawa nieznacznie się zmieniła. Jaka jednostka? Zapytał. Sto pierwsza. Firebase Ripcord. Wolf niemal niezauważalnie skinął głową. On tam był. Stracił dwa palce i większość słuchu. A mimo to wrócił do domu i zbudował to miejsce. Pułkownik odwrócił się do niej. Nazwisko pani ojca? Jack Kingston? Pamiętam to imię. Stali w milczeniu. Odległy szum generatorów teraz odbijał się od ścian. Potem sięgnął do płaszcza i wyciągnął rząd rządę kopert wydanych przez rząd, wypełnionych świeżymi banknotami, za udzielone usługi. Powiedział, wyciągając ją. Linda, to za wasze starania. Linda się nie poruszyła. Nie wezmę waszych pieniędzy. To nie jaławka. Nie, powiedziała stanowczo. To obowiązek, tak jak był jego. Wolf zawahał się, a potem schował kopertę. Dobrze, powiedział powoli. A co jeśli dojdziemy do porozumienia? Ona przechyliła głowę ostrożnie. Pozwólcie armii używać tego magazynu jako tymczasowego depozytu zaopatrzeniowego. Przywieziemy prawdziwe łóżka, medyków, jedzenie, paliwo. W zamian naprawimy dach, wzmocnimy izolację i upewnimy się, że nikt tu nie zamarznie, zanim burza odpuści.
Linda spojrzała na niego przez chwilę. Przeanalizowała propozycję, potem wyciągnęła rękę. Umowa! I tym uściskiem dłoni wszystko się zmieniło. Transformacja nastąpiła szybko. Inżynierowie armii przystąpili do pracy z narzędziami i materiałami. Rozbity panel dachowy nad magazynem wymieniono w ciągu kilku godzin. Baryłki paliwa wtaczane były przez żołnierzy z pomocą kierowców ciężarówek przy rozładunku. Weterani z miasta, usłyszawszy o tym, co zrobiła Linda, pojawiły się z flanelowymi koszulami, z kawą i cichą gotowością pomóc. Jeden starszy marine nawet przyprowadził wnuki, by odgarnęły chodniki. Jake koordynował dostawy ciężarówek jak łańcuch zaopatrzeniowy na polu bitwy. Linda prowadziła kuchnię jak generał. Żołnierze i cywile zaczęli zwracać się do niej. Proszę pani, z mieszanką szacunku i serdeczności. Z nadejściem wieczoru magazyn mienił się ciepłem lamp grzewczych i kamaraderię. Długi stół ustawiono w hali, gdzie żołnierze grali w karty obok kierowców. Dzieci rozdawały kanapki owinięte w woskowany papier. Linda stała w drzwiach baru, ręce na biodrach, obserwując, jak operacja działa bez jej potrzeby podnoszenia palca. Jake stanął obok niej. To ty to wszystko zrobiłaś. Nie ja, odpowiedziała cicho. To on. Spojrzała w stronę zdjęcia ojca. Jake się uśmiechnął. Może, ale to ty przywróciłaś to miejsce do życia. I w tej chwili, gdy burza wciąż wyła za bramami, Kingston Stop nie był już tylko barem. Był centrum dowodzenia, schronieniem i dziedzictwem. Burza w końcu ustąpiła. Kiedyś ściana lodu i wiatru przekształciła się w otwarte niebo, blado-błękitne i bezkresne. Śnieg wciąż pokrywał ziemię grubymi zaspy, ale po raz pierwszy od dni promienie słońca przedarły się przez chmury, malując oszroniony świat na złoto. W Kingston Stop ostatni poranek był jak koniec dziwnego snu. Tymczasowe schronienie pulsowało cichą energią. Żołnierze pakowali sprzęt, kierowcy sprawdzali opony, uzupełniali paliwo i planowali dalszą trasę. Kilku wolontariuszy składało koce, myło tace lub rozdawało termosy z mocną, gorącą kawą. Linda stała za ladą, tam gdzie to wszystko się zaczęło. Fartuch miała poplamiony tłuszczem i zupą, ręce popękane od zimna i częstego mycia, ale jej oczy były łagodne, ruch spokojny. Zapanował w niej spokój, taki, który przychodzi tylko gdy robi się coś, co naprawdę się liczy. Jake Morrow już wstał, pomagał starszemu weteranowi zabezpieczyć zamarzniętą plandekę na samochodzie. Spędził większość nocy na ładowaniu pudeł i organizowaniu odjazdów, ale wciąż znalazł czas, żeby cicho odgarnąć śnieg przy tylnej bramie.
Nie mówił wiele, ale jego obecność stała się stałą jak szum lodówki lub ciepły syk dzbanka do kawy. O godzinie ósmej dokładnie sala jadalna ucichła. Pułkownik Wolf wszedł na środek pomieszczenia, otoczony przez dwóch żołnierzy. Tym razem jego głos nie był rozkazujący, był pełen szacunku, wręcz tkliwy. Wiem, że wielu z was chce już ruszyć dalej. Zaczął, zdejmując rękawiczki i chowając je pod ramię. I nie zatrzymam was na długo. Ale zanim pójdziemy, jest coś, co musi zostać zrobione. Odwrócił się do Lindy. Mogłaś zamknąć drzwi, nakazać moim ludziom, by odeszli. Ale zamiast tego przekształciłaś to miejsce w latarnię dla żołnierzy, dla kierowców, dla każdego, kto został złapany w zamieć. Skinął w stronę jednego ze swoich adiutantów, który podszedł, trzymając małe drewniane pudełko. Lata temu twojemu ojcu przyznano rekomendację do odznaczenia. Nigdy go nie otrzymał. Zgubiło się w papierach pogrzebane w biurokracji. Ale służyłem z ludźmi, którzy walczyli u jego boku. Wiem, co zrobił, a po tym, co ty tu zrobiłaś, wydaje się słuszne, że to odznaczenie oto znajdzie swój dom. Otworzył pudełko. Wewnątrz lśniła gwiazda brązowa w bladym porannym świetle. Przez tłum przeszły westchnienia zachwytu. Oczy Lindy zaszkliły się natychmiast. Ręce lekko zadrżały, gdy wzięła pudełko, kciuk muskając wyryty napis. Nie mogła mówić. Nie musiała. Jake wyszedł przed nią i salutował. Inni poszli za nim. Żołnierze, kierowcy i weterani wstali i oddali salut. Niektórzy sztywni i formalni, inni bardziej swobodni. Ale każdy z cichym nabożeństwem. Nawet najmłodsza wolontariuszka, nastolatka, która poprzedniego dnia rozdawała kanapki z masłem orzechowym, stała z ręką na sercu. Linda nie płakała, nie do końca, ale broda jej drżała. Kiedy w końcu przemówiła, jej głos był szorstki od wdzięczności. On zawsze mówił, że wojna go nie definiuje, ale pomaganie ludziom to go znów uczyniło pełnym. Dziękuję, że pozwoliłaś mi zrobić to samo. Kilka godzin później konwoje zaczęły ruszać. Opony chrupały po ubitym śniegu, silniki warkotały, hamulce powietrzne sapały jak ogromne westchnienia. Humvee ruszyły w pojedynczym szyku, za nimi ciężarówki, każdy trąbiąc cicho, gdy mijały przednie okno baru. Ostatni salut. Linda stała na zewnątrz w ciężkim płaszczu, jej buty zasypane w śnieżnej zaspie, ręka podniesiona na pożegnanie. Tylko jedno pojazd zostało. Laweta z metalowym zespołem z inżynieryjnej jednostki armii. Pracowali szybko i cicho w rogu placu, montując coś w ziemi, przykręcając to do zamarzniętego betonu. Gdy skończyli, zawołali ją. Tablica lśniła brązem, świeżo zamontowana u stóp starego masztu z flagą ojca. Sklękła, by przeczytać napis Kingston Stop, gdzie nikt nie zamarza pod naszą opieką.
Oddech zamarł jej w gardle. Nie mówiła, nie musiała. Później rano bar znowu ucichł. Palety zniknęły, kuchnia posprzątana, generator buczał cicho, wszystko prawie normalne. Linda nalała sobie kubek kawy i wyszła na zewnątrz. Słońce wzeszło w pełni, rzucając długie cienie na zaśnieżoną drogę. Para ciężarówek przejechała obok. Jedna zatrąbiła cicho mijając. Uniosła kubek na pozdrowienie, uśmiechając się na jej dźwięk. Potem usiadła na ławce przed barem, obok tablicy, jej oddech srebrna wstęga w chłodzie. Nie mówiła, po prostu słuchała szumu opon na asfalcie i skrzypienia starego znaku kołyszącego się delikatnie na wietrze. W każdym silniku słyszała jego głos, w każdym przejeżdżającym kierowcy. Zobaczyła życie, które on chciał zbudować, a w ciszy odnalazła własne dziedzictwo. Ciche, stałe i trwałe. Dom dla tych, którzy służą. Przystań dla zapomnianych. Miejsce, gdzie nikt nigdy nie zostaje pozostawiony na pastwę losu. Ta historia przypomina nam, że życzliwość, zwłaszcza wtedy, gdy jest trudna, niesie się dalej niż jesteśmy sobie w stanie wyobrazić. Gdybyś była Lindą, czy postąpiłabyś tak samo? Daj nam znać w komentarzach poniżej. A jeśli ta opowieść poruszyła cię, prosimy, daj lajka, udostępnij i zasubskrybuj Wieczorne Opowieści, aby nie przegapić kolejnych historii o codziennym bohaterstwie. Do zobaczenia w następnym filmie.